A R H N dot E U.
Cześć, ja jestem Dark Archon, a to jest nowy iPad, zwany również kolokwialnie iPadem trzy. Apple nie chce go tak nazywać, nazywa go po prostu the new iPad. Tak też będziemy go traktować, jako nowy model starego sprzętu, dlatego porównamy go z iPadem dwa, który nawet jeżeli spojrzycie, ma niemalże identyczne pudełko. Tak więc Apple zmienia taktykę. Nie próbuje nam już wmówić, że kupujemy nowy sprzęt. Mówi nam tylko, odświeżamy to co stare, bo dziwne przeświadczenie panuje teraz w świecie sprzętu. Pozwólcie, że ja już powoli zacznę odpakowywać. Dziwne przeświadczenie, że z jakiegoś powodu za każdym razem, gdy wychodzi nowy sprzęt Apple'a, oznacza to, że stary nadaje się już wyłącznie do kosza. Tak jakby zapominali, że przecież wszystkie firmy w historii wszechświata wypuszczają ciągle nowe modele. Tak więc hejterzy Apple'a z jakiegoś powodu płaczą, że Apple wypuszcza co roku nowy sprzęt i że dopiero co wydali poprzedni, a miłośnicy Apple'a i tak to kupują. A nikomu jakoś nie przeszkadza, że wychodzi dziesięć modeli laptopów co roku. Od spodu mamy naklejeczkę iCloud, z boku loga iPada. My mamy dziś do czynienia z wersją szesnastogigabajtową Wi-Fi czy Wi-Fi, jak to mówię ja. Nie jest to wersja trzy G. A propos trzy G, do tego dojdziemy. Najnowszy iPad obsługuje sieci cztery G L T E, których w Polsce praktycznie i tak nie uświadczymy. W Europie są w zasadzie tylko i wyłącznie mitem. Zajrzyjmy do środka pudełka. W środku oczywiście pustki. W samej górze samo urządzenie. Pod spodem minimalistyczny design, typowy dla Apple'a. Zasilacz z końcówką zależną od kraju oczywiście, w którym kupimy. Tu mamy gniazdko brytyjskie, w Polsce będzie to gniazdko europejskie oraz druga część adaptera. Mała paczuszka z... zazwyczaj jest tam instrukcja obsługi oraz kabel do ładowarki. I to wszystko, pod spodem nie ma nic. Wewnątrz tej małej paczuszki znajdziemy Naklejki z białym jabłkiem, krótką informację i naprawdę drobniutką instrukcję o tym, jak go uruchomić. Przejdźmy więc do samego urządzenia. Na pierwszy rzut oka wizualnie nie, nie różni się praktycznie niczym od poprzedniego iPada dwa. Wielkościowo są identyczne, ale przyglądając się dokładniej, zauważymy, że iPad dwa jest minimalnie cieńszy od iPada trzy. Z tyłu soczewka kamery jest odrobinę większa. Prócz tego nie można ich rozróżnić. Ok, dwadzieścia minut i szesnaście gigabajtów kopii zapasowej później jestem z wami z powrotem i gotów na przegląd najnowszych funkcji nowego iPada. Przede wszystkim jest kompatybilny ze swoim starym smart coverem, co nam bardzo ułatwi zadanie. Możemy go zawinąć. Tak więc na pierwszy rzut oka ekran wygląda po prostu niesamowicie. Jak już wspominałem, rozdzielczość została podwojona. Jest teraz większa niż zazwyczaj w domach użytkowników na ich komputerach. Um, przyglądając się z bliska, zauważyć można, że niektóre ikony, nawet te iPadowe, troszkę straciły na jakości. Inne za to, przygotowane prawidłowo, wyglądają naprawdę fajnie i wszystko wydaje się śmigać na nowym iPadzie. Dla porównania zainstalowałem Infinity Blade dwa, która jako jedna z niewielu gier miała korzystać na starcie z lepszej rozdzielczości nowego iPada i chętnie porównam ją z tym, co zaoferuje nam stary iPad. Tak tego nie zobaczycie, dlatego postaram się przygotować mały montaż zbliżeń. Mimo że takie różnice bardzo ciężko uchwycić na kamerze, to nawet tak widać wyraźną różnicę między jakością i rozdzielczością iPada trzy i iPada dwa, tak jak w wypadku tutaj słów czy nawet grafik. Bez problemu jesteśmy w stanie rozróżnić różnice w jakości obrazu. Podobnie jest też z czasem ładowania aplikacji. W wielu przypadkach aplikacje na iPadzie trzy ładują się dużo szybciej. W niektórych zaś nie zauważyłem żadnej różnicy. W żadnym wypadku iPad trzy nie był jednak wolniejszy od dwójki.
Tak więc w porównaniu do starego iPada wypada iPad nowy, jeśli chodzi o gry. Rzućmy teraz okiem na kamery. Nakręcę dla Was króciutki fragment, żebyście mogli porównać jakość wideo z obu urządzeń. Nowa kamera w iPadzie obiecuje nam rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, ale jak widać w trybie kamery nie wygląda aż tak fajnie. Możemy rzucić okiem na bałagan, którym nagrywamy. Więc tak to wygląda w wypadku kamery wideo. Rzućmy teraz okiem na to, jak wygląda zdjęcie. Tak w tych samych warunkach wygląda wideo z iPada dwa. Już na pierwszy rzut oka widać bardzo dużą ilość szumu, dużo mniejszą rozdzielczość i ogólnie niższą jakość. Chciałbym Wam zwrócić uwagę, że pokój jest oświetlony naprawdę jasno za pomocą lamp. Tak więc artefakty, które widzicie, nie są efektem słabego oświetlenia, a faktycznej jakości tej kamery. No i do trzech razy sztuka dla porównania. Tak wygląda materiał nagrywany naszą kamerą, przeznaczoną faktycznie do nagrywania. Co więc dalej? Apple obiecuje, że długość życia baterii nie zmieniła się i wciąż wynosi około dziesięć godzin. Spróbuję Wam przybliżyć trochę ekran. Być może ujrzycie coś ciekawego. Ciężko doszukać się jakichkolwiek pikseli, przynajmniej w takiej konfiguracji. Prócz tego nowy iPad obsługuje najnowszą wersję Bluetooth cztery zero, kilka dodatkowych pasm komórkowych, co nie interesuje nas w tej wersji. Funkcji, której nie posiadał poprzedni iPad, ale który posiada nowy, jest dyktowanie głosowe, które sam nie wiem, czy działa po polsku, prawdopodobnie nie, ale nie powinien mieć problemów ze zrozumieniem nas po angielsku. Hello, I'm the new iPad.
My mind like numbers was drowned out by the sounds of deep slumber.
Jak widzicie, troszkę to trwa.
I took a chance in Japan and let inventors decide.
Dyktowanie bezproblemowo pojawia się na ekranie to, co powiedzieliśmy, ale dyktowanie trwa i wymaga internetu. Dane nie są przetwarzane na kon-, na tablecie, są wysyłane do sieci i odbi- wyniki są odbierane z serwerów Apple'a.
Ekran o tak kosmicznej rozdzielczości wymaga też silnych flaków, dlatego w środku znajduje się zaktualizowany procesor nazwany A pięć X oraz czterordzeniowa grafika i jeden gigabajt ramu. Dokładniejszych parametrów Apple nie zdradza, a ja nie chciałbym wam przekazywać um, nieprecyzyjnych, niepotwierdzonych danych. W każdym bądź razie flaki zostały odpowiednio wzmocnione, żebyśmy nie zauważyli jakichkolwiek zmian w jakości samego przeglądania i operowania urządzeniem. Tak więc wygląda nowy iPad w porównaniu ze starym iPadem. Ciężko wyrokować, czy warto kupować go, jeżeli posiadamy już stary model. Cena detaliczna nowego iPada wynosi dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeśli się nie mylę, czyli dokładnie tyle, ile kosztował iPad dwa. Tak więc jeśli ktoś miał na niego odłożone pieniądze, bez problemu może zdecydować się go kupić. Jeżeli nie, polecałbym mimo wszystko dać szansę iPadowi dwa, którego cena została teraz odpowiednio obniżona i który mimo wszystko, jeżeli nie interesują nas dodatkowe fajerwerki graficzne, bezproblemowo poradzi sobie praktycznie ze wszystkimi zadaniami, do których stworzony został iPad dwa. Na potrzeby iPada trzy zaktualizowano też kilka aplikacji, na przykład GarageBand, który teraz pozwala nam na jeszcze więcej niż do tej pory. Został też oczywiście wysokorozdzielczościowy design, tak jak wszystkie inne aplikacje. Jeżeli nie potrzebujemy tej dodatkowej funkcjonalności, której ofer-, którą oferuje iPad i jesteśmy zadowoleni z tego, co da nam iPad dwa, myślę, bez problemu możemy zainwestować w tańszy model. Jeśli nie, iPad trzy nie widzę żadnych minusów, które wskaz-, prócz ceny oczywiście, które wskazywałyby na to, że iPad dwa jest pod jakimś względem od trójki lepszy. Tak więc chętni na zakup trójki mogą to robić bez żadnego problemu, bez żadnych obaw. Chętni na jakiegokolwiek iPada, szczególnie użytkownicy na budżecie, powinni kupić dwójkę i na pewno im się spodoba. A na pewno nie będą dużo stratni w porównaniu z iPadem trzy. I to już na razie wszystko na temat nowego iPada. Jeśli macie jakieś pytania na ten temat, nie bójcie się zadawać nam ich w komentarzach bądź na naszym forum. Z przyjemnością postaramy się na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia!